Uuu, Zatoka Kotorska, zobaczcie, ale motyw. Dojechaliśmy, nie Deny? Piona. <laughs> Dojechali, Martuś, piona. <laughs> Lewa? Dobra, lewa. Tak jest, jesteśmy nad Zatoką Kotorską, udało się nam tu dolecieć. Zajebisty motyw, fajna droga, droga P jeden. Sprawdźcie sobie na mapie, gdzie to jest. Tam jest Kotor na dole, my w tej chwili na górze. Nie wiem, czy widzieliście, ale tam jest taka serpentynka, którą będziemy jechać, więc jeszcze ją wam pokażę. Tu rozciąga się za tymi górkami, górkami, <laughs> górami rozciąga się Morze Adriatyckie, które wbija się tu w ląd i to jest ta Zatoka Kotorska, którą widziałem na widokówkach, a dzisiaj mogę ją zobaczyć na żywo.
A my jesteśmy ponad kilometr nad nią.
Coś czego... Tak, co najmniej. <laughs> Przepięknie, słuchajcie, rewelacja. Jesteśmy zachwyceni, ja jestem pod pełnym wrażeniem, a jutro, jutro wbijemy się jeszcze wyżej i pokażemy wam jeszcze lepszy widok. Taka mała przygoda nam się tutaj wydarzyła. Yy, na szczęście powoli i nie było nieszczęśliwie, także no nieszczęśliwy wypadek tak naprawdę. No. Deny, Deny zaliczył szlifa tutaj na tym winklu, zjeżdżając tu z góry, tu koło mu się uśliznęło, było słychać jak musnął dosłownie gasem, Biu! Od razu koło się uśliznęło i poszedł slajdem, ale nie doleciał do tego murka.
Żyje, dawca żyje.
Także no, dobrze, że nic mu nie jest i że motocykl nie spadł na dół. <laughs> Bo byśmy go długo szukali.
No.
No, także jest w miarę, w miarę okej, zaraz obejrzymy motocykl i stało się to dosłownie przed chwilą, także <laughs> zresztą zobaczcie sami, zajrzyjcie, eee, zrobimy kilka powtórek, no. <laughs> Zobaczymy, co się nagrało na tym. No kochani, droga P jeden w Czarnogórze. Sprawdźcie sobie, gdzie ona idzie. Bardzo fajna, widokowa traska. Jedziemy do Kotoru. Tam na dół, tam na dole jest Kotor. O, jest Deny. Deny, fotka?
Fotka.
Fotka? Dobra, foteczka.
A robisz kijaszka, czy jak?
Gdzie jest kijaszka? O, tu jest ładny widok. Tu ładnie widać. Czekaj, stanę trochę dalej.
Ale przyjemnie chłodno.
Troszeczkę tak. <laughs> Przygotuj sobie, Martuś, kamerkę, bo serpentynki będą i ładny widok, więc chciałbym, żebyś to nagrała. Może się złapię na jakimś zdjęciu. Te wiesz, takie. O ile dobrze mi się wydaje, to na tą, tą, e, na tą tomie jest to ten. Tapeta. Chociaż nie, to nie tu, bo miasto tam nie widać. I zjeżdżamy, kochani, z góry do Kotoru. Piękne widoczki takimi serpentynkami.
Droga P jeden. Nawigacja was raczej tutaj nie poprowadzi, bo droga jest zbyt kręta, więc jakbyście sobie wyznaczali trasę w Google lub w innej nawigacji, to raczej was e, ona tutaj nie poprowadzi. Poprowadzi wszędzie dookoła, ale nie tą drogą.
Prawdopodobnie przez to, że jest w budowie część.
Możliwe, nie wiem. Wiem, że jak ja wyznaczałem trasę, to poprowadziła mnie do tamtego miejsca, o którym mówiłem, że jest koniec. Dalej nie chciało. I to wsio. Pięknie. Bajeczka. Chociaż droga tak naprawdę, te serpentynki, słuchajcie, to wcale nie jest fajna przejażdżka. Żeby to było jakieś super. Fajniejsze są te odcinki troszeczkę szybsze.
Dojazdowe.
Cześć, cześć. Niż ta sama serpentynka.
Prawa, lewa,
Dobra. <laughs>
prawa, lewa, lewa, prawa. Prawy. Ostrożnie.
Wolne tam w ogóle.
Wolne, wolne. Będę mówił jak to. Mostek.
Przepiękna, malownicza droga P jeden. O! Gleba. Cały jesteś cały. Ale ci się uśliznął tył.
Dawaj. No.
Zejdź, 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 zejdź szybciutko. Jo? Dobra, powoli.
Cześć.
No, trzy, cztery. O! Stopka. Dobra, weźmy się tam dalej.
Trzeba na bok się zsunąć, no. Ale jak ten. Poszło widać jaka ten.
Ważne, żeby dekiel się nie rozjebał. Dawaj go tutaj na bok.
Nie. Uuu, wzięła się rączka trochę.
Na razie nic nie prostuj. Rozbierzmy się, postawmy go i obejrzyjmy, żeby się tam, wiesz, głupota nie stała.
Czułeś coś w ogóle?
Co ty było słychać, tylko że musnął gaz i tył się uśliznął.
Tak.
Według mnie.
Trzeba na bok się zsunąć, no. Tak jak ten. Poszło widać jaka ten. Jaka warta.
To to śliskie w chuj. Wiesz, tu gumę zostawiają. Ale tu jest wypadkowa taka, bo zobacz, wszyscy napierdalają w ten, ten.
No.
W ten murek.
Widać, że nie pierwszy poleciałem.
Niedługo, niedługo nie będzie gdzie to kurwa jechać. No, trzeba popatrzeć zaraz.
Nie, wszystko było.
Na szczęście powoli i bez strat, no.
Nie. Jedynie co palce sobie zbiłem, ale to jest...
Ale nie masz przetartego?
Co? Nie, nie, rękawiczka wszystko w porządku.
Nie. Stuknęło się.
Tylko po prostu wiesz...
No zobacz, jak opona widać, jak puściła. Yeah, <laughs> see you, bye.
Drive safe.
<laughs> Thank you, we will try. <laughs>
No.
No, pa, jaki slajd poszedł.
Ale niech mi ktoś powie, że tak szeroko pod nóżkami.
<laughs> Na winklach, tak. Górskie winkle, tak się jeździ, tak?
No.
Jak,
A, i owiewka dostała trochę.
jak się, jak się, jak się wykładać, to porządnie, no.
No.
Ale z przodu też puściło, zobacz Bartek, czy to może z przodu puściło?
<laughs> Nie, prędzej,
Taka pod...
Nie, tył, tył puścił.
myślę, że tył.
Ale widzisz, zaczekaj, się jest zdrapana, wiesz.
No tak, no bo już jak leciało.
No.
Natomiast mam, mam... Dźwięk był taki, że musnąłeś gaz i od razu motocykl się śliznął. Od razu.
Uj.
Po prostu biją i koniec. Bo było słychać, że musnąłeś gaz. Ale nic się nie stało, na szczęście jest wszystko,
Ogniem przed takim.
No. Nie, tego nie dotykaj, bo jak dotkniesz, to już odleci.
wiesz,
Się złamie.
wypadnie, nie?
Tak.
No zobacz, jaka ten.
No dobra, tu jest, tu jest nieźle.
Prawie zamknięta.
Nie, jest wszystko ok, tylko trzeba, trzeba klamkę wyprostować.
Tu jest git, klamka się trochę wygięła. Ale wiesz co, ja bym jej nie ruszał, bo ona pęknie, wiesz? To już lepiej tak jechać. Mówię ci, że pęknie i bez, zostaniemy bez klamy.
Tak?
No jasne. Jeszcze mi się...
A chyba ci nie będzie przeszkadzało maszynie.
No lepiej mieć coś do wyciśnięcia, kurwa, wodna.
No. Może masz rację.
Niż, niż, niż nie mieć, wiesz, bo ona się, ona się złamie, nie?
No.
No to trochę klamka się poddała, to można ewentualnie podnieść trochę na tym, ale nie jest źle. O, całe szczęście, że tylko tyle tam.
Że w przepaść nie poszedł, czy...
No, kurwa.
A idź pokaż, jak przepaść wygląda.
No, a tak, zaraz wam nagram. To tak nam tutaj Deny poszedł.
Krzaka? Ale dobrze, że nie kilometr niżej.
Poszedł bombą. A ten murek to jest wy wypadkowy jak nic.
Tak, na sto procent, no.
Wszyscy walą tutaj i po prostu tu już murek się obsypał, bo już wiesz. O shit. Tam tylko opona po kimś została, ty, po rowerze. <laughs>
Mhm.
To jakby spadł, to na pewno ty walą ludzie tutaj. To jest sto procent. Bo to nie, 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 nie dlatego tego murka tutaj nie ma, że on się po prostu kurwa spróchniał i się obsypał. Po prostu wszyscy walą w ten murek.
O! Chyba. Cały jesteś cały. Ale ci się uśliznął tył.
O.
O! Chyba. Cały jesteś cały. Ale ci się uśliznął tył.
O.
No dobra. Weź tam jeszcze swój motocykl i pohamuj nim tak parę razy, wiesz. Przodem, żeby się złożył przód, żeby klocki się ułożyły. Przód, tył. No to wiesz, przewrócił się, mogło coś tam. No zgięta jest troszeczkę stopka. Ją to, to, to można podprostować w razie czego, bo ona się nie ten, nie złamie. Jest stalowa.
Na którym biegu jechałeś?
Na którym? Na piątce, kurwa. <laughs> Pohamowałeś trochę? Nie ruszę, połamiesz, na pewno połamiesz, na sto procent. Połamiesz i będziemy bez klamki.
Dasz radę.
To to możesz podprostować, bo to jest e, stalowe. Dobra, już starczy chyba.
A co tu leci? Czy nie leci, Bartek? Chodź, zobacz.
Nie, nie leci nic.
To samo. Samo. A, to smar tylko.
Może smar z łańcucha zbiera.
O. Stopkę złóż ktoś.
Dobra, good alright, dobrze się nic nie stało. Płyn żaden chłodniczy nie wywala. Nie. No dobra.
Zawracaj tedy.
Opony aż białe od tych robót drogowych. Się dziwić, że to nie trzyma. Tak, i to jest to, kochani, czemu kurka wodna w temperaturze plus trzydzieści trzy stopnie i tak jeździmy w kombiakach. Tekstylnych to tekstylnych, ale w ciuchach motocyklowych.
Halo, halo.
Halo, halo?
Hmm?
Słychać nas?
Słychać, słychać.
Bo mówię, że wiesz, że, że dlatego przy trzydziestu trzech stopniach jeździmy w motocyklowych ubraniach. Ło, ale zajechałem.
Samochód?
No, tutaj trzeba jeździć w motocyklowych ubraniach, bo się, bo się można poślizgnąć tak jak Deny to zrobił.
No. Jeżdżą tu różne samochody, olej gubią, wszystko. Tamten zakręt był taki śliski, że szok.
Tak. Ale to nic, tutaj widoczki są najważniejsze.
<laughs>
Ale to klameczka jest strasznie wygodna.
No pewnie tak, ale mówię ci, doświadczenie mi mówi, że się kurwa
<laughs> Ułamują.
złamie się, a nie ten, nie wyprostujesz. Na gorąco kiedyś próbowałem i też pękła. W krosach to jest tak zrobione, że jest nacięta ta klamka na końcu, że końcówka ci się złamie, a będziesz miał później taką na dwa palce, żebyś mógł jechać. A ja mam takie klamki, że się składają same. Jakbym się przewrócił, to klamka się podniesie do góry.
Tak, tylko że mi się, widzisz, wiesz czemu ona mi się zgięła w dół?
No. Bo kierownica się skręciła na maksa.
No bo kiero...
Miałeś akurat tą stronę w zakręt.
Tak, bo kierownica się złożyła do motocykla.
Tak.
I przez to, że się złożyła do motocykla, to, to dostała klamka w dół.
Tak.
Bo jakby było odwrotnie, to by klamka dostała w górę. Nawet by nie dostała. Ale pewnie motocykl by bardziej dostał.
No. Naj, naj, najgorszy byłby dekiel.
A tak to,
Jakby dekiel się przetarł, to koniec jazdy wtedy.
a tak to, tak to, tak to przyjął tylko,
Dekiel alternatora,
ee, tylko od, odważnik przyjął tylko.
odważnik, lusterko, uwaga. Ale ja u siebie w tym. A, coś się stało może.
Chyba tak.
Ja u siebie w C B R C pamiętam, jak się wyszlifowałem, to dekiel alternatora miałem starty tak, że już nie było widać napisu Honda.
No ale to pewnie wyszlifowałeś się tak, że wiesz, że nie,
<laughs> I nie jeździł. I, i nie leciało.
że,
Uwaga.
Samochód.
że poleciałeś tam,
Ta, szlifem długim, no.
o, a on to poleciał to pięć metrów.
Samochód.
Ale jakie uczucie piękne, ty, jak tak siu, po, się popłynął po prostu, jak na sankach, nie?
No i zero kontroli, nie? No. Jak na sankach, no.
O.
Zero kontroli, nie? Taki kurwa.
Najmniejszy, najmniejszy.
I teraz niby jak jedziesz, to masz kontrolę, hamujesz, przyspieszasz, nie?
Tak.
A kurka wodna, jak jedziesz na boku, to masz ty żadną kontrolę. Możesz motocykl kopnąć i odepchnąć, jak na lodzie byś jechał. Wiem, bo przerabiałem to niestety.
No.
<laughs> Chyba ka- każdy chyba musiał gdzieś to tam przerobić.
Każdy, każdy,
Mniej lub bardziej.
każdy, każdy, każdy kiedyś musi leżeć. No.
U mnie każdy mój szlifek był na odjazdy na jednym kole. Dwa szlify miałem.
A ten wycieczkowiec, on chyba stoi, co? Płynął sobie na środek i pewnie
Zwiedzili, co mieli zwiedzić.
rzucił kotwicę i balet.
No. Ale jaki wielki, co? Na, na, na tle tych gór to widać, że to wielki statek. Ta reszta to takie rowerki, a ludzi to w ogóle nie widać, co by byli.
No.
Żeberko mnie coś zaczyna łupać mięsień przy żebrze.
<laughs> No co?
<laughs>
Ja lekko paluszek tylko.
To też jest ciekawe. Ja kiedy się wypierdoliłem podczas jazdy na jednym kole, to nic mi nie było, tylko palec se miałem przytarty. Ten najmniejszy paluszek miałem przetarty.
A ja faka.
<laughs> <laughs> A ty faka mówisz.
O, w tej chwili też tam parę poleciało chłopaków, ale to, to ta sama sytuacja. Winkiel od wika, ko- koło nie trzyma i leci.
Ta, tam widziałeś, błotnik leżał jakiś. <laughs>
No.
Oby nam tu na głowę nikt nie spadł, bo to też można wylecieć z takiego winkla i spadniesz na drugi pas tam na dole, który idzie w drugim kierunku. A wiecie, że jutro będziemy musieli tu wjechać rano.
To wiecie?
<laughs> Chociaż nawigacja może nas pociągnie inną drogą w sumie. Bo dołem też da się jechać. Gdzie mnie tam leci? Jeszcze parę winkli jest.
Ale ja ci powiem, że też byłem mocno położony. Może dlatego, wolno było, mocno położony i odwinąłem manetkę.
No odwinąłeś manetkę na pewno, bo to było od razu słychać, nie? Po prostu wow i koniec. Koło się luźno zakręciło.
Ale jak ten, jak ładnie zadziałał ten, czujnik poziomu, co? To
A, że zgasił sprzęt.
momentalnie zgasił, no. Nawet chwilki nie popracował.
Hmm.
Pyk, i go nie ma.
Przezajebista droga. <laughs> Jeśli chodzi o widoczek i... Hmm, też ładne miejsce. <laughs> My jedziemy dalej. Hmm, widoczek. Samochód stoi. Zawraca jeszcze na dodatek.
Zawraca, kurwa, na środku drogi. Co za pojeb.
Niesamowite miejsca są na ziemi, kurczę.
To nasza droga.
No, nasza droga. <laughs>
Drążek.
Co, co?
Drążek pękł.
Drążek?
No.
A, koła miał rozjechane?
No.
A.
Normalnie wiesz, pękł drążek.
Kierowniczy.
No.
A więc sprzedaję Hondę C B R sześćset F A po dwóch szlifach.
<laughs> Proszę cię.
Hmm.
Co to kurwa za szlify? <laughs>
No właśnie takie, no.
No.
Śmieszne. Ale,
Prawie pa, prawie paciak to był.
ale wiesz, dla niektórych to już dyskwalifikacja, nie?
No to prawda.
Uuu, leżał, uuu. Lepszy jest taki spawany, wiesz.
I z przebiegiem sprowadzony, spawany i z przebiegiem dwa tysiące.
Tak.
Nie, nie, wszystkie mają dziesięć, przepraszam. Gorazda, czekaj, to tam mamy jechać? Chyba nie.
Pod górę?
Nie, ale jutro, wiesz, tak patrzę. Ale jutro chyba wjazd jest od tamtej strony, gdzie, gdzie, gdzie jechaliśmy wcześniej. Będzie trzeba tędy wjechać. Chociaż jak jedziemy już tędy, to możemy jechać inną drogą w sumie, bo dołem też jest dojazd. Ale ładnie. A, chociaż nie, bo wtedy będziemy robotami drogowymi jechać. Ciekawe, czy u nas, tak jak, tak jak e, ty się wyłożyłeś teraz, samochód jedzie, to czy by u nas kontrola trakcji w tym pomogła?
No. Myślę, że nie.
Wiesz, no bo jest włączona i działa, nie? Potrafi odciąć czasami.
Myślę, że to już pozamiatane. Zobacz, że to opona puściła.
Ciekawe, bo tak jak ruszam ze świateł czasami w Olsztynie, gdzieś tam mi się zdarzy, że wiesz, chcę ostro ruszyć, no i uścisk łapie, to nawet to, ta kontrola trakcji mi przytrzyma ten motor faktycznie, nie?
No ale tutaj jakby ci, jakby ci się opona uśliznęła, to już koniec.
Uwaga, samochód.
Nawet mikro uślizg. No to był mikro uślizg.
Hmm.
On tylko ciach i, i już.
Hmm. Skąd myśmy przyjechali, to już teraz nie wiem. <laughs>
<laughs> Polski. Nie. I te śmieci wszędzie. Boże.
No zobacz, jak oni tu mieszkają. No to uchodźcy chyba jakieś, co? Chociaż nie jakieś czarnogórskie dzieci.
Czarnogórskie dzieci, czarnych gór.
Se fuj, ale to chyba, to chyba są ten, uchodźcy jacyś, bo już
Chyba tak.
Raczej tak.
mi się wierzyć nie chce.
Jakiś pustostan opanowali.
Eee, gdzie ten Kotor cały? Gdzie to było? Kojarzysz?
Masz znak przed sobą, po prostu, co?
Co tam było napisane, bo nie widziałem.
Tak, dobrze jedziemy. Tam nie było kotoru.
Kotor.
Kotor jest.
Może bramę zamiast.
Też...
Deny opowiada, jak prostował klamkę, no.
To jest tam też e, takie mocowanie do lusterka, które możesz przykręcić.
Mów, mów. No.
E, jak w Hornecie, bo w Hornecie nie masz owiewki, nie?
No jest.
No to jak pół na pół, na pół wcię, w, w tym wciśniętym sprzęgle, klamka się opiera o to mocowanie.
Aha.
Więc nie jest obciążony zawias, tylko wiesz, w połowie. I udało mi się wyprostować.
No dobrze, kurczę. Najgorzej jakby się ułamało, to by była lipa, no. Ja bym się bał. Prostować. Nie prostuję takich rzeczy.
Drogi, drogi. Ważne, że się udało. Jest wszystko dobrze.
<laughs> Idziemy na jakąś kolacyjkę.
Pani mówiła o tym tutaj, czy dalej mieszkasz?
Trzeba byłoby coś zjeść, bo jesteśmy naprawdę głodni. Fajnie, szampanek, wineczko. Można tu powypoczywać, naprawdę.